Bracia i siostry, te problemy, o którym słyszeliśmy w tym liście, to są problemy, który dotyczy każdego z nas. Dotyczy godność człowieka, godność mężczyzny, godność kobiety, godność dziecka. Dotyczy małżeństw, dotyczy tego wszystkiego, całego tego bogactwa, które Pan Bóg nam dał, stwarzając każdego z nas. My często wolimy milczeć, wolimy się nie odzywać, ale każde milczenie jest pewną zgodą na te diabelstwa, o którym słyszeliśmy. Społeczeństwo chce narzucić nam pewien styl życia, niszcząc to wszystko i zabierając to wszystko nam, co Bóg nam daje. Żebyś ty i ja według naszego sumienia, to sumienie, które Pan Bóg nam dał jako coś, co kieruje naszym życiem, żeby iść ku życiu, ku dobru, żeby zostało zniszczone. Nie wiem, czy macie świadomość, że w wielu krajach, szczególnie w Niemczech, żeby zostać lekarzem, każdy z tych osób przynajmniej raz musi przeprowadzić aborcję, bo bez tego nie zostanie lekarzem dzisiaj. I to paranoja, to głupota dzisiaj również przychodzi do Polski i nie łudźmy się, że Polska zawsze była katolicka, będzie, jest i będzie. Te czasy się minęły. Dzisiaj są czasy, kiedy trzeba walczyć o wiarę, walczyć o to godność, walczyć o życie wieczne. Ale jeżeli ty i ja tego nie chcemy, no to będziemy uczestniczyli, dokładali tę cegiełkę do tego zła, który rozpowszechnia się. Niszcząc małżeństwo, niszcząc życie dzieciom przez głupotę, przez różne głupstwa, które człowiek wymyśla. Dlaczego? Bo człowiek uwierzył, że nie jest stworzeniem, ale że jest stworzycielem. Ale ani ty, ani ja nie jesteśmy stworzycielami. Jesteśmy stworzeniami. Bóg jest stworzycielem, Bóg jest dawcą życia. Bóg jest tym, który zechciał, że ty i ja tutaj siedzimy. Który dał tobie i mi rodzinę, coś, co nie da się zastąpić pod żadnymi różnymi ideami tego świata. Rodzina jest rodziną, który stanowi małżeństwo, związek mężczyzny i kobiety. Żadne inne związki nie wchodzą w grę. I dlatego Bóg nieustannie do nas mówi i rzuca tymi ziarnami, żebyś i ty i ja zaczęli myśleć o naszym życiu. Ja dzisiaj trochę tak siedziałem sobie i myślałem, że jak to działa, że ty i ja, choć pragniemy być szczęśliwymi ludźmi i chcemy, żeby doświadczyć o piękno i radość naszego życia, Ale jednocześnie jesteśmy do takiego stopnia często zniewoleni przez grzech, że jesteśmy w stanie rezygnować od dawcy życia, którym jest Bóg, żeby żyć w grzechu i w afektach ludzkich. Ile razy grzech zwycięża w naszym życiu? Ile razy ty i ja rezygnujemy z Bożą miłością, odrzucając Boga i myśląc, że da się żyć 50 na 50. 50% dla Boga, a 50% dla moich zachcianków. Nie da się tak, bo to wszystko diabeł wykorzystuje, żeby niszczyć nas. Niszczyć to wszystko, co Bóg nam daje. I o tym biskupi bardzo mocno akcentują. I coś, wobec czego ty i ja nie możemy być obojętni. Jeżeli ty i ja jesteśmy obojętni, to podpisujemy się pod tym wszystkim. I my również stajemy się uczestnikami tego wszystkiego. Kiedy mordują dzieci, bo to jest morderstwo. I człowiek jest do takiego stopnia, staje się tchórzliwym, że nie walczy z tym, kto jest mocniejszy od niego, ale zaczyna walczyć od najsłabszych. I zaczyna zabijać i niszczyć od najsłabszych, którzy nawet nie mają jak się bronić. I to pokazuje tchórzliwość naszego pokolenia i naszego społeczeństwa. I my możemy się nie zgadzać, bracia i siostry, z wieloma rzeczami. I może ty nie akceptujesz to, co ja dzisiaj mówię i to, co biskupi napisali w liście. Może nie akceptujesz. Ale zacznij myśleć o tym, że każdy z nas to, co mówi drugie czytanie, wcześniej czy później ty i ja wstaniemy przed Trybunałem Bożym. Ty i ja będziemy odpowiadali za swoje grzechy. Ty i ja będziemy patrzyli w oczy Boga i zastanów się, co będziemy mówili Bogu, kiedy spotkamy Go. A ci, którzy mordują te dzieci, niech się zastanowią, jak popatrzą w oczy tych dzieci, co oni będą mówili. I to są bardzo poważne rzeczy. Można żyć naprawdę pewnych iluzji, pewnych hasłach, które pięknie brzmią, ale rodzi się pytanie, czy to rzeczywiście tobie daje życie. Czy rzeczywiście ten grzech, w którym ty i ja tkwimy nieraz, daje tobie życie i daje tobie satysfakcję, która trwa. Nie chodzi o chwilowej satysfakcji, ale to radość, która jest wieczna. Radość, którą ty i ja możemy przekazać dalej. I dlatego Bóg walczy, zawsze walczył, walczy i będzie walczył o godność i życie każdego człowieka. I Kościół zawsze bronił, broni i będzie bronił Te wartości, które Pan Bóg przekazał. Bo Kościół, nie ja stworzyłem Kościół, ani nie biskupi stworzyli, ani papież nie stworzył, ale Bóg stworzył Kościół. I Bóg jest tym, który prowadzi ten Kościół. I tym Kościołem jesteś ty i ja. Dlatego Bóg nie jest w stanie po prostu tak zostawić to wszystko. I dlatego Bóg walczy nieustannie o to, żeby ratować twoje i moje życie. Ale gdzie ty i ja patrzymy? Na kogo patrzymy? Kogo słuchamy? Czy rzeczywiście te ziarenka, które Bóg rozrzuca na glebę twojego i mojego serca, mają możliwość zakorzenić się, puścić te korzenie do naszego serca, obumrzeć i widać owoc, czy nie? To są poważne rzeczy, bracia i siostry. Nie możemy absolutnie być obojętni wobec tego wszystkiego. Albo idziemy za Bogiem, albo idziemy za diabłem. Albo słuchamy Boga, albo słuchamy diabła. Albo idziemy ku życiu wiecznemu, albo idziemy ku śmierci wiecznej. I ty decydujesz, co chcesz. Ty podejmujesz decyzję. Pan Bóg nie będzie ciebie karał, że ja cię karzę i rzucę cię do piekła ognistego. Nie. My sami fundujemy sobie piekło nieraz. Przez nasze decyzje. Ale my tego nie zastanawiamy się nad tym. Ale jak coś złego przytrafia nam, no to od razu mamy pretensje do Boga. A Pan Bóg nie jest w stanie nic zrobić, bo ty nie chcesz. My, ludzie, często nie chcemy zmiany naszego życia. Dlatego Bóg często jest nie ma jak działać w naszym życiu. To są, bracia i siostry, te kwestie bardzo poważne. Coś, co trzeba bronić. I tutaj nie ma dyskusji. Tutaj nie ma dyskusji. Tu chodzi o życie i godność każdego człowieka. Tutaj nie ma co dyskutować, czy Kościół ma rację, czy nie ma racji. Bo można żyć tak, że ja mam swoją rację i wtedy proszę mnie nie dotykać i proszę bardzo, to masz swoje życie. Możesz tak żyć. Ale Kościół i tak nigdy nie przestanie tępić każde diabelstwo, które niszczy i uderza życie. Zawsze to będzie robił. Zawsze będzie to tępił. Czy tobie i mi podoba się to, czy nie. Dlatego, bracia i siostry, od ciebie i ode mnie zależy, jak ta walka będzie się toczyła. Od ciebie i ode mnie zależy, jak nasze społeczeństwo będzie wyglądało. Czy będziemy degenerowali cały czas to społeczeństwo, opierając się na fundamencie grzechu, czy będziemy świadkami prawdziwej miłości, której Pan Bóg Tobie i mi daje w Kościele. Czy będziemy głosili dzisiaj Ewangelię, czy wycofamy się od tego i będziemy żyli taką formą, żeby tylko jakoś dożyć do lat 80. Albo więcej. Nie wiem, kto jaki ma granice wiekowe.
Ale później, żebyśmy później nie płakali, jeżeli przyjdą do ciebie i do mnie i powiedzą, dobra, dożywiesz do lat 70 czy 80, no to teraz trzeba ciebie uśpić. To, co robią w krajach europejskich. Że starsze pokolenie są przeszkodą. Dlatego dzieci tych staruszków przychodzą, wstrzykiwają lek i usypiają swoich rodziców i dziadków jak zwierzę, po to, żeby zagarnąć całe bogactwo. Jeżeli będziemy szli w takim kierunku, dojdziemy do tego też, że w starości przyjdą do ciebie i do mnie i też to samo powiedzą. I nie będą cię pytali, czy chcesz, czy nie. Bo społeczeństwo zadecyduje zamiast ciebie. Dlatego musimy bronić życie, bracia i siostry, bronić godność człowieka i bronić świętość rodzin, bo rodzina jest pierwszą szkołą życia, żeby przekazywać wiarę. Ale żeby przekazać wiarę, trzeba walczyć o tą wiarę. Dlatego prośmy o tą łaskę dla nas dzisiaj, żebyśmy nigdy nie zwątpili w miłość Boga, ale żebyśmy zawsze walczyli o tą relację.